Halo, witajcie, cześć, jestem Rochcio, youtuber z super hiper gameplayami. Dzisiaj prezentuję wam gameplay z Black Opsa trzeciego. Mm, niestety nie wiem, jaki to jest gameplay. E, jakiś taki pewnie będzie przyzwoity, dużo zabójstw w krótkim czasie, bo e, chcę powiedzieć o czymś bardzo szybkim. Mm, jakiś ładny gameplay się do tego przyda. E, także już nie marnując czasu na gameplay, e, jeszcze mam dla Was jedną prośbę na początku, zanim przejdę do tego ogólnego tematu. Jeżeli już kliknęliście to wideo, zostawcie łapkę w górę, chcę zobaczyć, jak dużo na takich informacyjnych filmikach e, łapek w górę i komentarzy i tak dalej uda się zdobyć, czy robić takich więcej i tak dalej. Także jeżeli Wam się to podoba, zostawcie feedback, jeżeli nie, w sensie zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, no to łapkę w dół, zobaczymy, jaka będzie statystyka. E, A ja przechodzę e, do tematu, mm, czyli newsów dwóch. Mm, Dzisiaj, znaczy wczoraj w nocy e, Vonderhaar tweetnął, że mm, Double CryptoKeys Weekend zaczyna się dzisiaj o dziewiętnastej czasu polskiego. Potrwa do wtorku do dziewiętnastej czasu polskiego, czyli od piątku do wtorku. pięć dni Double CryptoKeys Weekend, weekend. Zarąbiste, zarąbista, zarąbista rzecz. Yy, Dużo fajnych nowych rzeczy, mam nadzieję, wpadnie mi z tych paczek. Będę dużo, dużo openingów robił na streamach i też na YouTubie. Yy, I mam nadzieję, że yy, Wam się to spodoba. Mam nadzieję, że jakieś nowe bronie, fajne nowe kamuflaże do nowych broni, będę używał nowych broni, jakieś nukleary z nowymi brońmi. Także mam nadzieję, że to pomoże mojemu YouTube'owi. I napiszcie mi, co wy myślicie o tym, czy też Wam się to podoba ten pomysł, czy też będziecie dużo otwierać paczek dzięki temu. I jeszcze <clears throat> drugi temat dzisiaj, czyli mm, szybciutko dwa tematy w jednym filmiku, krótkim. To jest, że zostanie zwiększona na razie czasowo ilość zabójstw na Team Deathmatchu. Mm, David Vonderhaar tweetnął też, jakby ankietę zrobił na Twitterze, czy mają zwiększyć do stu i było przeważająca ilość głosów, chyba siedemdziesiąt procent za tak, albo nie, nawet nie wiem, czy dziewięćdziesiąt. Także teraz Team Deathmatch będzie jakby dla pubsurferów też dobrym trybem, można będzie pograć, jak wiadomo, na Team Deathmatchu zawsze największe boty grają, także łatwe nukleary. I to by było na tyle w tym filmiku, także dzięki za uwagę, pamiętajcie, żeby zostawić film, żeby zostawić łapki w górę lub w dół, jeżeli Wam się filmik spodobał lub nie. Zostawcie też komentarze, co myślicie o tym Double CryptoKeys Weekend, czy będzie Wam się podobało, czy będziecie dużo grali, żeby zdobyć dużo CryptoKey i dużo <clears throat> otwierać paczek. A się z Wami żegnał, żegnam, tu z Wami Rochcio, na razie, cześć!